Kiedy Gundalianie przejęli kontrolę nad Baku Przestrzenią, Neathia znalazła się w trudnej sytuacji. Postanowiliśmy połączyć siły z Fabią i przenieść się na Nitię, żeby jej bronić. Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie 12 nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Ale jesteście na 100% pewni, że Jake'a przetrzymują w zamku?
Tak, nie ma innej opcji.
Zaraz tam dolecimy. A wtedy wszystko się wyjaśni.
Ren, coś jest nie tak?
Pamiętajcie, że nie tylko Jake potrzebuje pomocy. Moi przyjaciele też są w potrzebie. Muszę ich wyrwać z rąk Barodiusa.
W życiu!
Kazarina przetrzymuje ich w swoim laboratorium i poddaje strasznym eksperymentom.
To przerażające.
Zgoda! Powinniśmy uratować wszystkich. Rozdzielmy się, to szybciej to wszystko załatwimy. Ren, ty się zajmiesz laboratorium, bo znasz drogę.
Nie ma problemu.
Więc postanowione.
Dzięki, Dan.
Przygotujcie się! Jesteśmy prawie na miejscu!
O! Okropność, aż mam dreszcze. Bakugan, młodzi wojownicy. Infiltracja. Ach. To na razie, widzimy się później!
Jasne, wkrótce do was dołączymy.
Fabia?
A?
Dokąd ty się wybierasz?
Naprawdę sądziłeś, że chociaż na chwilę spuszczę tych kolesi z oka?
Ale uważaj na siebie!
Dobrze. Idziemy.
My też mamy swoje zadanie.
Kiedy Gundalianie przejęli kontrolę nad Baku Przestrzenią, Neathia znalazła się w trudnej sytuacji. Postanowiliśmy połączyć siły z Fabią i przenieść się na Nitię, żeby jej bronić. Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie 12 nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc sobie wielką masz. Świat dobra, a ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Ale jesteście na 100% pewni, że Jake'a przetrzymują w zamku?
Tak, nie ma innej opcji.
Zaraz tam dolecimy. A wtedy wszystko się wyjaśni.
Ren, coś jest nie tak?
Pamiętajcie, że nie tylko Jake potrzebuje pomocy. Moi przyjaciele też są w potrzebie. Muszę ich wyrwać z rąk Barodiusa.
W życiu!
Kazarina przetrzymuje ich w swoim laboratorium i poddaje strasznym eksperymentom.
To przerażające.
Zgoda! Powinniśmy uratować wszystkich. Rozdzielmy się, to szybciej to wszystko załatwimy. Ren, ty się zajmiesz laboratorium, bo znasz drogę.
Nie ma problemu.
Więc postanowione.
Dzięki, Dan.
Przygotujcie się! Jesteśmy prawie na miejscu!
O! Okropność, aż mam dreszcze. Bakugan, młodzi wojownicy. Infiltracja. Ach. To na razie, widzimy się później.
Jasne, wkrótce do was dołączymy.
Fabia?
A?
Dokąd ty się wybierasz?
Naprawdę sądziłeś, że chociaż na chwilę spuszczę tych kolesi z oka?
Ale uważaj na siebie!
Dobrze. Idziemy.
My też mamy swoje zadanie.
Interesujące. Widzę, że mamy niespodziewanych gości. Widocznie chcą odzyskać swojego przyjaciela. <laughs> Co za naiwność! Zgotujcie im godne powitanie!
Tak jest, panie.
Uwaga! Jest ich strasznie dużo!
Teraz, Marucho! Bakugan bitwa!
Bakugan! Bitwa!
Bakugan start!
Bakugan start!
Ventus Hoptor walcz!
Naprzód, Aquos Aquinos!
Prowadź, Shun!
Marucho, trzymaj się, bo będzie trochę trząść!
Drago, my też musimy stanąć do walki!
Nie mogę się doczekać, Dragonoidzie. Jesteś gotowy?
Jasne! I mam pewien pomysł! Zestaw bojowy start! Taksator Blasteroid!
Genialne! Ha!
Drago, nie mogę się doczekać naszej pierwszej wspólnej bitwy!
Ja też.
Dajmy czadu!
Atak!
To mi się podoba!
Dziękuję.
Nie ma za co. To czyste szaleństwo.
Ha?
Chyba mi odbiło, że zgodziłam się ratować tych, którzy chcieli zniszczyć mój dom. To niedorzeczne. Dlaczego w ogóle powinnam się przejmować losem jakichś Gundalian?
Moja droga, nikt przecież nie kazał ci iść z nami.
Ha! Okazuje się, że księżniczka zaczyna wątpić w naszą współpracę.
Może i tak, ale postanowiłam warunkowo wam zaufać. Ze względu na to, co Dan mi niedawno powiedział. To dzięki temu dałam Renowi szansę.
Nic nie jest w stanie usprawiedliwić Gundalian po tym, co zrobili, ale jestem pewny, że Ren nie jest taki jak oni. Mówię prawdę, Fabia. Uwierz mi.
Dan, wiem, że sam w to wierzysz, ale ja nie jestem przekonana. Przynajmniej na razie nie.
Na razie.
Przekonałam się, że warto dać Renowi szansę. I jak na razie tej decyzji nie żałuję. Dlatego chcę wam pomóc. Ale nie radzę wam zawieść mojego zaufania. Rozumiemy się? To co, idziemy?
Pewnie.
Czas ucieka.
Nurzak ma rację. Gundalianie lada chwilę odkryją naszą obecność.
Szybko, to już niedaleko.
Mogliśmy już tam być, gdybyśmy się nie zatrzymywali na te wszystkie bezsensowne pogawędki.
Supermoc aktywacja! Ochrona ninja, spiralny wir! Dobra, Shun, zaatakujmy ich jeszcze raz! Supermoc aktywacja! Niebiański kieł, gwiazda grzmotu! Luzik to podstawa!
Supermoc aktywacja! Podwójne cieniste kleszcze! Aquimos! Supermoc aktywacja! Świat głębi!
O tak!
Kurczę, skąd ich się tyle wzięło?
Dam sobie radę! Zestaw bojowy start! Bim Blitzer! Nukix! Dan, myślisz, że moglibyśmy zaatakować zamek Gundalian?
Tak! Wszyscy gotowi? Pora na naszą ofensywę!
Trzymaj się, Marucho!
Nie ma sprawy!
Aquimos do Nukiksa! Doktor do Bimblitzera!
Przyjąłem! Zrobi się! Ale czas!
Tak, to można walczyć!
Meta Dragonia!
Ależ on potężny!
Tak, ale to Dragonoid Colossus. Spodziewałeś się czegoś innego?
Dragonoid Colossus znakomicie by mi pasował do mojej kolekcji. Dragonoidzie, wkrótce zostaniesz moją nową zabawką.
O, ale speluna! Hej, dzięki za podwózkę!
To nie było takie trudne! Dopiero teraz zaczynają się schody!
Nie szkodzi!
Gdybyście byli Jake'iem, gdzie byście się ulokowali?
Pewnie w pobliżu stołówki.
Ha! Uciekają niczym szczury!
Racja! Ponieważ to właśnie Dan ma przy sobie strażnika Świętej Kuli, musimy go oddzielić od reszty. Sprostacie temu zadaniu?
Tak, panie!
Twoi przyjaciele są naprawdę bardzo wytrwali, Jake.
Jake! Przylecieliśmy tu po ciebie! Gdzie jesteś?
<laughs> Nawet nie wiedzą, co ich tutaj czeka. Tak samo jak ci podli zdrajcy. Będziesz mi musiał pomóc pozbyć się ich wszystkich. A wtedy Nitianie nie będą już mogli mnie powstrzymać przed przejęciem mocy Świętej Kuli. Jake, czy wyraziłem się jasno?
Tak. Mistrzu Barodiusie.
O nie, Szun, to coś połknęło Dana.
O nie!
To pułapka!
Czy ja już wspominałem, że mam klaustrofobię? To jeszcze nie koniec!
A!
Fajna zjeżdżalnia! Ciekawe. To wy?
A kogo się spodziewałeś? Stańcie do walki! Karta otwarcia! Ha! Bakugan bitwa! Bakugan start! Oto Pyrus Krakix!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Ventus Strike Flyer Valve!
Nie ma sprawy! Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Naprzód, Aquibos!
O tak! Bakugan bitwa! Bakugan start! Hoktor, poradzimy sobie z nimi!
No pewnie, ta dwójka nas jeszcze popamięta!
Supermoc aktywacja! Grobowe piekło!
Supermoc aktywacja! Elektryczny kieł wirujący cios!
To wszystko, na co cię stać? Supermoc aktywacja! Grobowa mgławica!
Ale to jeszcze nie wszystko!
Hoktor!
Aquimos, pomóż im!
Robi się!
Supermoc aktywacja! Błękit mocy!
Hej!
O nie! Dobry ruch, Marucho!
To nic! Supermoc aktywacja! Tajfun Mirażu!
Moja ulubiona supermoc!
Teraz twoja kolej, mistrzu.
Supermoc, aktywacja! Okrzyk Gai!
Au! Ach, od razu wiedziałem, że mi się tu nie spodoba. Shun! Marucho! Chłopaki! Gdzie jesteście?
Shun, chyba trafiliśmy na naprawdę silnych przeciwników. Nie udało nam się ani razu ich zaatakować. Cały czas się tylko broniliśmy.
Nie szkodzi, jakoś z tego wybrniemy.
Mam pewien pomysł. Supermoc, aktywacja! Spiralne ciśnienie!
Co ty na to?
Żałosny atak! Supermoc aktywacja! Zielony błysk!
Jak to? Jak to? Jak on tego dokonał?
Hoktor!
Dawaj!
Swader uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Supermoc zestawu aktywacja! Geku Swadera!
Co on wyprawia?
Już ja się nim zajmę!
Co?
Niespodzianka!
Super! Udało się!
I co powiecie na to, panowie?
Nie wiem, jak to się stało, że wygrał to starcie.
Po prostu miał szczęście. Ale żaden z nich nie dorównuje Krakiksowi. Zestaw bojowy start!
Aquimos, teraz pora na twój zestaw.
Gigant uruchomiony.
Atakujemy! Zestaw bojowy, start!
Fajnie!
Marucho, mamy dwóch na jednego. Atakujemy wspólnie.
Dobrze!
Supermoc zestawu aktywacja! Deku Swadera!
Supermoc zestawu, aktywacja!
Hej!
Gigarda!
Luzik to podstawa!
O nie!
Spokojnie. Karta otwarcia, start! Płomień triumfu!
Ała! Ała! O, to pasie! Au, moje biedne paluszki! Ała!
Niedobrze!
Zlikwidował nasze zestawy bojowe kartą otwarcia!
Jedynym Bakuganem, który jest w stanie znieść taki żar, jest Krakix. Wasze zestawy bojowe nic wam nie dały.
O, rety!
Pora się pożegnać. Supermoc zestawu drugiego poziomu. Aktywacja!
O nie!
Atak! Turbostrzał Wizera!
Uważajcie!
Aquimos!
Marucho, musimy stąd uciekać!
Oni nam <clears throat> uciekają!
Znajdę ich.
No nie, to niekończący się labirynt korytarzy. Kolejny ślepy zaułek.
Dan, uważaj!
Co się stało, Drago? Ło!
Znów się spotykamy, Kuso!
Barodius!
Zgubiłem się w labiryncie korytarzy gandaliańskiego zamku i trafiłem prosto do tego dyktatora Barodiusa. Jak się domyślacie, od razu stanęliśmy do walki. Jego Bakugan Darak to niełatwy zawodnik, ale chyba nie przewidział, na co stać Pyrusa Blitza Dragonoida. To będzie niezwykłe starcie dwóch tytanów. To wszystko czeka was w odcinku Prawdziwa Ewolucja. Ten cały Barodius to podły gość, jednak zna się na bitwach jak mało kto. Ale nie wierzcie mi na słowo. Sami musicie to zobaczyć.
Tylko jeden chłopiec potrafi sobie wyobrazić, że szlauch to boa dusiciel, a narzeczony siostry to szpieg. Ten chłopiec to Elliot. Już za moment Elliot Kid wyobrazi sobie, że trafia na ekran w Cartoon Network.